Jak właściwie wygląda emocjonalnie dojrzała miłość? Niektórzy ludzie naprawdę chcą Cię poznać. Kim jesteś, co czujesz, co jest dla Ciebie ważne. Inni po prostu chcą się dobrze bawić. Jednym ze sposobów, by odróżnić jedno od drugiego, jest sprawdzenie, czy druga osoba jest naprawdę ciekawa Ciebie jako człowieka. Ktoś, kto szuka poważnej relacji, będzie chciał wiedzieć, czy jesteś życzliwą osobą, jak wyglądają Twoje relacje z rodziną, czy Wasze style życia do siebie pasują. Będą próbować zrozumieć, czy wpasowujesz się w to, co dla nich ważne, bo myślą o Was w dłuższej perspektywie. Z kolei ktoś, kto szuka tylko zabawy, może wydawać się bardzo uroczy, pełen energii, czarujący. Taka osoba często daje Ci najlepsze randki, ale nie dlatego, że naprawdę chce być blisko, tylko dlatego, że czerpie satysfakcję z samego procesu uwodzenia. Chodzi im bardziej o ekscytację, która budzi Twoje zainteresowanie, niż o prawdziwe poznanie Ciebie. Pamiętaj, dobra zabawa to nie to samo, co prawdziwa bliskość.